Przesłanie prawdy moje Mojżesza Bogusława Gas. Pieniądze. Ludzie pieniądze uważają za najwyższe dobro. Dla pieniędzy potrafią zdradzić swój naród, a nawet popełnić zbrodnie. Niejedna osoba goniąca za pieniędzmi straciła zdrowie, a nawet życie. Wiele waśni było wywołanych przez pieniądze czy chęć ich posiadania. Ludzie grają w różne gry liczbowe, aby tylko wygrać jak największą sumę pieniędzy i cieszyć się z nimi. Ludzie zrobią wszystko dla pieniędzy, aby tylko je posiadać. Powiedzenie mówi, że pieniądze szczęścia nie dają. Najwyższym dobrem jest miłość duchowa do Stwórcy. Wszystkie ludzkie duchy powinny podążać drogą do światła, a wtedy na pewno byłyby szczęśliwe. Dobra materialne są potrzebne, aby wspierać się nimi tu w gęstej materii. Jeżeli podążacie tylko za zrobieniem jak największego majątku, a za tym nie idzie rozwój duchowy ludzkiego ducha, to prowadzi tylko was do upadku. W gęstej materii przebywacie dlatego, aby odpracować cały wasz byt i powrócić szczęśliwie do raju duchowego. Stwórca do tej pory nie ingerował bezpośrednio w wydarzenia na planecie Ziemia. Wysyłał swoich proroków w różnych okresach czasu, aby napominać ludzkie twory, żeby czas pobytu na Ziemi wykorzystały do rozwoju duchowego. Niestety upłynęły miliony lat, a ludzkie twory robią wszystko po swojemu. Przebywających na ziemi Immanuela, Syna Człowieczego, Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, ludzkie twory nie chciały wypełniać dokładnie nauk, jakie przekazywali tu na ziemi, tylko wszystko robili po swojemu. Faraon doprowadził do zamordowania Immanuela z chęci posiadania jeszcze większego majątku. Judasz za garść srebrników wydaje Jezusa Chrystusa na męczeńską śmierć na krzyżu. Wszystko po to, aby zdobyć trochę pieniędzy, a swojego ducha poprowadzić na zatracenie. Dłużej Stwórca takiej sytuacji nie może tolerować na ziemi i ludzkie duchy muszą kierować się drogą do światła, a jak nie, to idą w zatracenie. Żywioły rozpoczęły na planecie Ziemia intensywne działania. Obserwując wydarzenia, możecie zobaczyć efekty działania w różnych zakątkach Ziemi.
W miarę upływu czasu wydarzenia będą się nasilać. Ludzkie twory, które nie chcą pójść w zatracenie, powinny kierować się drogą do światła. Wskazówek i znaków tu na ziemi jest bardzo dużo. Teraz trzeba się samemu wysilać, aby odnaleźć tę właściwą drogę. Podpowiedzi na blogach w internecie jest bardzo dużo i kto będzie szukał, to na pewno je odnajdzie. Jezus Chrystus z apostołami, Boną Tiarą i ze mną Mojżeszem wychodzą bezpośrednio do ludzi i tam też można w osobistym kontakcie dostać wskazówki, a i też uzyskać informacje o stanie swojego zdrowia. Jeżeli nie podążacie drogą do światła, to na gęstomaterialnym ciele przejawia się to chorobą. Jest to też informacja, żebyście wrócili na prawidłową drogę prowadzącą was do raju duchowego. Jeżeli wszystko jest w równowadze, to ziemskie ciało ma optymalną wagę, a wszystkie procesy przebiegają prawidłowo. Żaden ludzki duch za pieniądze nie kupi sobie zdrowia, a kierując się wielkim chceniem i modlitwą do Stwórcy, nie jeden doznał już łaski szybkiego wyleczenia, uzdrowienia. Tylko droga do Pana naszego Najwyższego daje wam prawdziwe szczęście i zbawienie, a pieniądze potrafią prowadzić was do zatracenia. Ludzkie duchy, podążajcie drogą do światła.